Jest? Co to?
Kupiłam dwa worki, żeby było na zapas.
Przecież wyraźnie powiedziałem Marysi, w jednym sklepie maksymalnie 5 kg cukru. Powiedziałem tak czy nie? Oj, przepraszam.
Przepraszam.
Marysia w ten sposób skrzywdziła polską naukę. Ja pracuję nad doniosłym wynalazkiem potwierdzającym procent cukru w cukrze uzależnionym do promieniowania podziemnego na danym terenie, prawda? Dajmy na to, w jednym sklepie na półce po roku leżenia jest cukru 80% cukru w cukrze, a w innym sklepie jest 90% cukru w cukrze, a sacharyna ma 500% cukru cicho cukru w cukrze. Dzięki mojemu wybitnemu wynalazkowi w ogóle nie będzie trzeba sadzić buraków na cukier. Tyle będzie cukru w cukrze.